Dobry wieczór, witamy kolejnego uczestnika na naszym wyzwaniu. Skąd pan do nas przyjechał? Skąd pomysł na wzięcie udziału w wyzwaniu? Jakieś doświadczenie z ostrym jedzeniem?
Przyjechałem z Rudy Śląskiej. No, namówili mnie na to.
<laughs> Zobaczymy, co z tego będzie.
<laughs> Żeby spróbować. Ostre lubię, ale zobaczymy, co będzie.
Mhm.
No.
Coś konkretnego pan jadł, jeżeli chodzi o ostre jedzenie?
Nie. Tak? To nie, jeszcze nie.
Czy rozumiem, że tak poziom kotlina takiego piekielnie? Okej.
Tak, tak.
No, zobaczymy. No tutaj ma pan nie lada wyzwanie, bo pani przed panem zjadła prawie pół pizzy. Więc jest co przebić. Zobaczymy, jak to będzie. O, tutaj już póki co piszą, że jeden kawałek. Zrobimy ankietę na czacie.
Aha!
<laughs>
<laughs> Fajnie.
No, zaraz się przekonamy. Zresztą nie tacy uczestnicy przychodzili niepozorni i nagle zjadali całą pizzę albo i tam powiedzmy pół. Więc nie ma co tak oceniać z góry.
Siema.
Okej.
Czekaj, tylko nakręcić.
Dobra. Okej. Mamy ankietę na czacie. No, niektórzy mówią, że pół kawałka, to widzę, że tutaj <laughs> ciekawie.
A, dobra.
Okej, mamy pizzę, więc zaczynamy odliczanie 5 minut. Zobaczymy, co z tego będzie. Jeżeli będzie pan chciał zacząć wcześniej, to proszę dać znać.
Dobra.
Cybek, jeżeli chodzi o mówienie smacznego, to nie ma w tym jakiejś takiej, nie wiem, uszczypliwości ani nic takiego, więc proszę się nie martwić. Niektórzy przychodzą też tylko spróbować tej pizzy, więc myślę, że zwrot smacznego jest jak najbardziej na miejscu. Mamy 4 minutki i 10 sekund. Za mną jest doping.
Plus dodatkowo jeszcze nagroda. Myślę, że dopinguje.
<laughs> To jeszcze ja. <laughs>
Tutaj pan ma obiecane ile? 4000? Jeżeli zje?
Tak.
4000 ma, tak?
4000, tak.
Plus jeszcze od nas.
Proszę, nie, nie, nie.
A, łącznie, okej, dobra.
Łącznie.
Może rekord.
No, jeszcze jakby był rekord, no.
Może jeszcze rekord.
Tak, o 16 mieliśmy panią, więc można obejrzeć na naszym kanale. Jeżeli chodzi o wzięcie udziału w wyzwaniu, to trzeba się zapisać przez stronę internetową i kosztuje to 70 zł, jeżeli chodzi o zadatek. Mamy jeszcze 3 minuty i 18 sekund. Tutaj pani już ma doświadczenie, więc rady. <laughs>
4,5 kawałka zjadłem.
Mm.
Tutaj Mielnio fajnie napisał trochę kruszynka, ale może kruszynki tylko na stole zostaną, zobaczymy. <laughs> To mi się podoba. Zje całą, a drugą zamówi na wynos. Widzę, że nagle zmienia się tutaj podejście widzów.
Mm.
Dzisiaj pojedynek damsko-męski. No, może być ciekawie. Ok, mamy jeszcze 2 minuty i 3 sekundy.
Okej.
Mleko widzę, że mamy odłożone, żeby nie kusiło, rozumiem.
Nawet dwa.
<laughs> Okej. Widzowie tutaj trzymają kciuki na ankiecie, póki co 49% na jednym kawałku.
Oj.
32% dwa kawałki.
Lepiej.
O dziwo pół pizzy ma 5%, a całą pizzę ma 13%, więc jest ciekawie. Ile obecnie wynosi wygrana? Jeżeli chodzi o wygraną, to tak jak w tamtej edycji, za samo zjedzenie w czasie 30 minut mamy 1000 zł, a za pobicie rekordu 1700, który wynosi 7,58 na ten moment. Płyty chodnikowe zdjęte, żeby nie kusiło.
No dobra, to co? Próbujemy, ja?
Jeżeli chce pan zacząć, to proszę po prostu dać znać. Ja mogę tutaj zatrzymać czas. No to zaczynamy?
Tak.
Ok, no to ja tutaj wyłączam czas, zaczynam odliczanie 30 minut i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Zakończymy też ankietę. <laughs> Mam nadzieję, że resztą pizzy podzieli się ze znajomymi.
Na pewno, nie. Jak to zostanie, nie?
No, fajnie by było, jakby nie zostało. Tutaj mam prośbę od pana z czatu, czy mogę zapytać pana, czy zjadł pan coś oprócz śniadania?
Tak.
Okej. Czyli nie jest na pusty żołądek.
Aha.
Chociaż tyle. No to jest też zdradliwe. Do kogo należy rekord? Rekord należy do pana z poprzedniej edycji. Wszystkie wygrane można znaleźć na playliście na naszym kanale na YouTube, ewentualnie na stronie internetowej też są odnośniki do wszystkich wygranych. Więc jeżeli ktoś chce znaleźć, to zapraszamy na naszą stronę albo na kanał. Póki co zaczynamy spokojnie.
Pieca, fajna jest, dobra. O.
O to chodzi. Nie smakuj, tylko pakuj. <laughs> Powodzenia. Był raz taki drobny pan i zjadł całą. Podejrzewam, że chodzi o pana Gienia. Czy Gienka, już nie pamiętam dokładnie, to było w drugiej edycji.
Nie. Ni chuja.
Aż tak?
Aż tak.
Ma pan dużo czasu, dopiero minęło minuta 56.
Na pewno, odbeka mi się.
Czy chce pan zakończyć?
Tak. Tak.
Okej.
Nie.
W takim razie szybko, niestety tutaj poszło. Pojedynek damsko-męski wygrała tutaj pani. No więc dziękujemy panu bardzo. Czy chce pan kogoś pozdrowić na koniec?
Wszystkich.
Okej, <laughs> dobrze. W takim razie pozdrawiamy również i zapraszamy na następne wyzwania.
No.
Do zobaczenia.